Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Forza Horizon 5, pierwsza część poradnika do playlisty festiwalowej Lato, Pora deszczowa, seria 308. Zaczniemy sobie od wyzwania dziennego, a później skupię się ogólnie na najważniejszych wyzwaniach i dosyć krótkich w pierwszym odcinku. Chodzi mi o najbardziej znaczące, które mogą być kłopotliwe. Czyli dobra, odwiedź ukryty stadion, stadionowy labirynt Horizon, ok.
Welcome back, Loco.
Stadion. Mamy labirynt, ok. Teraz zaliczymy sobie zadanie fotograficzne. Przenosimy się tutaj. I tutaj mamy. Ok. Teraz poszukiwanie skarbów. Czyli musimy elektrykiem zaliczyć 6 gwiazdek w strefach pomiarowych. Czyli oczywiście bierzemy Rimaka. Teraz mapa. Zaznaczamy wszystko, zaznaczamy tylko strefy pomiarowe. I wybieramy coś na asfalcie. Może być.
I lecimy. Rimac to jest potwornie mocna fura, więc trzeba uważać.
Turn around when it is safe to do so.
W każdym razie na jednym możemy nabijać.
You have arrived at your destination.
Okej, nie jest to takie łatwe tą furą, ponieważ jest bardzo szybka, ale to nic. Trzeba się wczuć.
Turn around when it is safe to do so.
Tą stronę muszę przyznać, że jest o wiele gorzej. Myślę, że jeszcze gdzieś ze dwie nam zostały do wbicia. Tylko że teraz może być problem. Jest, dobra. Udało się. Elektrykiem 6 gwiazdek w strefach pomiarowych. Nieważne, która strefa pomiarowa. Okej, gdzieś w labiryncie jest skarb. No dobra. Poszukajmy.
In 400 meters, turn right.
Jest. No dobra. To mamy zdobyte. Punktów mamy 6. To teraz rozegramy sobie tą zabawę wchowanego. To co tylko niestety jest najgorsze, bym przyznał, że twórcy nie dodali żadnych osiągnięć związanych z tym dodatkiem, a szkoda. Bo już wcześniej nas przyzwyczaili, że przy każdej większej aktualizacji, w której jest dodawany tryb lub coś takiego, zawsze były i osiągnięcia, a tym razem nie.
Jestem szukającym, okej. Znajdź chowającego się. Użyj radaru, aby zlokalizować chowającego się. Radar jest zawężony, gdy jesteś daleko i rozszerza się, im bardziej się zbliżasz. Chowający się daleko, chowający się blisko. Pozostań. No dobra, mniejsza o to.
Team Seek activated! Nowhere to run, nowhere to hide!
Już? No to to była najszybsza gra chyba, jaką się da stoczyć. No i zobaczmy, zaliczy nam to? <laughs> Zaliczyło, no nie no. No okej, no to skoro zaliczyło, no to lecimy dalej. Zadanie cotygodniowe, pil. No nie no. <laughs> Ta fura jest... Nie mam słów. <laughs> Jest karykatura fury. 3 gwiazdki w strefach pomiarowych. Ojej, dobra, zróbmy może jakiś tuning. Co tutaj mamy? Tu nawet nic nie ma dobrego tak naprawdę. No może to. Okej. W każdym razie, no nieważne. Te strefy pomiarowe można przecież wybrać łatwe. Jeszcze raz możemy zresztą powrócić do tej, którą mamy obok.
Turn around when it is safe to do so.
Lecimy tym czymś. Ale to się źle steruje. Ale jak to ciśnie w ogóle, no nie, no a jak hamuje? A, całkiem niebezpiecznie, bym powiedział.
Okej, bardzo jest to niewygodna fura, ciężko się z nią steruje. Tutaj trzeba mocno zahamować, żeby się wyrobić w tym zakręcie.
You have a
Nie no, ta fura jest paskudna. Paskudna, źle się nią jeździ. Ciężko nią jest zaliczyć cokolwiek. Spróbujmy może w tą stronę, bo nie wiem. Oj, źle wystawiłem. Jeszcze jest mokro też. Okej. Teraz musimy wygrać wyścig szosowy. Na pewno nie. Lub wyścig drag. Okej. Oczywiście, że wyścig drag wybieramy. O kurde, ale poszli. Ale zaraz, zaraz, zaraz. No właśnie. Jednak dała radę ta fura.
Okej, zrób mu zdjęcie. No nie chcę, ale okej. <laughs> Dobra, wychodzimy. I zostało nam 7 punktów. Więc teraz tak. Nie no. Okej. Przejdziemy do dodatku Hot Wheels. I zaliczymy najpierw krótkie wyzwanie i mistrzostwa. I to akurat da nam 7 punktów. Spójrzmy, jakie furki możemy użyć do zaliczenia fotoradaru. Aha, okej. Tylko Golfy i Volkswagen. Z Volkswagena są okej, tylko Golf z 2022, a ja nie mam tego Golfa. To z 2021 możemy wziąć. Ok. 257. Aha, to tutaj jest ten radar, tak?
You have arrived at your destination.
No dobra, zrobimy inaczej. Podjedziemy sobie kawałek, albo od razu się przeniesiemy, bo to z tej strony trzeba. Mamy silniki, które nas napędzą dobrze. Tak jest.
No i lecimy, rozpędzamy się. Mamy to. Ok. Teraz szybko mistrzostwa. A, jesteśmy tutaj. Ale zaraz, no nie jestem pewien, czy... Tak, to tutaj. Okej, czyli takie furki. 8,9, 8,1, 6. Okej, biorę tą furkę. Trudny wybór, bo dużo dobrych fur. No i dobra, zobaczmy. Dobrze, że to sprint. Odbijmy się delikatnie. A, i mój ulubiony etap. Dobra, to już pewne, że tutaj wygramy bez problemu.
Wystarczy, że tutaj nie będziemy hamować. No fajnie się prowadzi furka. Mięciutko i przyjemnie. Trzyma się również trasy ładnie. Na pętlach również całkiem przyzwoicie. Hamulce całkiem mocne. Bardzo szybko można wyhamować do zera praktycznie. No jest to furka godna polecenia, nie ma co tu ukrywać. Jest świetna. Duża przyjemność z jazdy dodatkowo. No i wygląda też fajnie. No i pierwszy wyścig za nami. Był to krótki odcinek, szybki i łatwy. Przejdźmy do kolejnego. Odznaczmy sobie wszystko, zaznaczmy tylko zawody sezonowe. Kolejny sprint. To się dobrze składa. Okej, lecimy z tym sprintem. Myślę, że będzie bardzo łatwo, ale to zaraz się okaże. Ostatecznie. Na razie chwilkę musimy poświęcić na dogonienie przeciwników oraz przegonienie.
Na magnesach trzeba pamiętać, żeby nie skręcać, bo fura wpadnie w poślizg. I lecimy dalej. Już niedaleko do mety, prawie połowa odcinka za nami. Odcinek również krótki i łatwy. Okej. Już niedaleko, za chwilę będzie meta. Okej, trochę mi wyskoczyła nawet fura. Okej, meta. I ostatni wyścig. Również sprint. No fajnie. Okej. Zakończmy te mistrzostwa. Zapowiada się kolejny bardzo łatwy wyścig. Już na samym początku, zaledwie moment praktycznie, wdzieramy się na pierwszą pozycję.
No i lecimy. Już zostało nam tylko utrzymać tą pozycję, co będzie raczej bardzo łatwe, uważam. Okej, ostatnie zakręty. No i okej. Wszystkie wyzwania, które chciałem pokazać, zostały ukończone, dlatego również sobie w tym momencie zakończę pierwszą część poradnika. Jeżeli materiał okazał się pomocny, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam!